Z nami Grzegorz Kiełsa, człowiek, który, o którym dawno nie było nic słychać. Bodaj, no z tego co pamiętam, największy talent się mówiło swego czasu. Te igrzyska w Sydney, ćwierćfinał. Tak, ćwierćfinał tam był wtedy? Nie? Pierwsza walka przegrana?
Tak.
Z kim tam wtedy przegrałeś?
Z Daldarbekowem z Kazachstanu, który został wicemistrzem olimpijskim.
Powiedz mi, ta twoja kariera potoczyła się według mnie nie tak jak powinna, bo e, no wiadomo, tych warunków fizycznych może nie miałeś tak na, na tą współczesną wagę ciężką, tak, gdzie są giganci, ale technicznie no wyrastałeś ponad przeciętność, delikatnie mówiąc. Te, te dwie porażki w Kanadzie i w sumie dlaczego przestałeś boksować?
Właśnie dlatego przestałem boksować, bo nie dałem rady z ludźmi boksu dalej spędzać czasu, no bo to, to, to oni mnie oszukali i boks, boks mnie oszukał ogólnie.
Czyli, czyli jesteś tak e, trochę zniesmaczony tym wszystkim, jak wielu chłopaków, z którymi rozmawiam, że zarabia, zarabiają menadżerowie, promotorzy, tak, wszyscy dookoła, tylko nie zawodnicy, rozumiem, którzy dostają po buzi mocno.
Wiesz, mi chodzi tylko o to, jeżeli boksuję walkę na pay-per-view i wszystkie walki, całe show jest sprzedawane od wschodu do zachodu Kanady przez na trzydzieści milionów odbiorców, no to czemu mam dostać pięć tysięcy dolarów za walkę, jak ktoś bierze kilka milionów? No tylko chodzi o to.
Słuchaj, ten Kanadyjczyk, przypomnij mi jego nazwisko, on potem z Tysonem Fury przegrał. Jak on, Pejkic, tak? Neven Pejkic, no.
Neven, Neven Pejkic.
E, no chyba ci trochę nie pasował, bo tak boksersko to on tam mógł ci buty czyścić, ale to dwa razy, tam nie, no raz tam dali ci po jednej rundzie, a z drugim razem chyba sto dziewięćdziesiąt. Tak ci nie pasował ten facet, czy, czy o co tu chodziło?
Pierwszą walkę mnie zapchał, naprawdę.
No bo on taki zapchaj taki był, taki właśnie trochę jak Darek Snarski, nie?
Nie, pierwszą walkę mnie zapchał, naprawdę przegrałem pierwszą walkę, a drugą, no to w drugą stronę, no tak samo ja go zapchałem, no. Wyboksowałem, drugą, drugą walkę wyboksowałem, pierwszej przegrałem, tyle.
Ale masz na koncie dobrego faceta, nie pamiętam jak on ma... Taki wielkolud, o, o Mistrzostwo Kanady z nim wygrałeś. On ma kilka tam znaczących sukcesów.
Raymond, Raymond Olubowale. A, wielki facet, no to, to, to był, on najwięcej mi zdrowia chyba zabrał w całej bokserskiej karierze.
No właśnie, i on był po, po kilku ciekawych zwycięstwach i kiedy jego pokonałeś, to wydawało mi się, że ten Pajkić to jest kolejna tylko przeszkoda. I po tym zwycięstwie uwierzyłeś, że stać się na coś naprawdę wysoko?
To nie chodzi o wiarę, no bo ja tam nie, nie miałem wierzyć w coś, tylko miałem robić swoje, ale... Yy, nie chcę tu mówić o szczegółach, tylko po prostu yy, mój menadżer widział mój świat bokserski inaczej, a ja inaczej, no i to wszystko. No.
Zanim przyszła ta porażka, była też długa przerwa. Yy, tam różne pogłosy chodziły, bo ty się trochę odciąłeś od środowiska. Niektórzy mówili, że jesteś nieszczęśliwie zakochany, niektórzy mówili właśnie, że jesteś e, wkurzony na niektóre sprawy finansowe i organizacyjne. Dlaczego była ta, ta, ta dłuższa przerwa?
No to nie ma co kłamać. Menadżer, którego poznałem, jak tylko zajechałem do Kanady, wykiwał mnie, krótko mówiąc, no i tyle, no i dlatego była przerwa, no. Myślałem, że do boksu nie wrócę. No, przekonali mnie, że może jednak być dobrze. Tacy sami oszuści.
A powiedz mi tak, bo ty jeszcze masz y, troszkę przed sobą teoretycznie. Ja nie myślałem, że jak cię zobaczę, to będzie brzuchol jak, jak u mnie co najmniej.
Nie ma takiej możliwości. Wiem, do czego zmierzasz. Nie ma takiej możliwości.
Y, a nie ma możliwości.
Nie.
Ale wiesz o tym, że, że tutaj są chłopcy czasami typu, nie wiem, no tak... No nie wiem, jak ty jesteś teraz zdrowotnie, ale na pewno byś sobie z kilkoma poradził, o których się teraz głośno mówi i tam w telewizji ich lansują.
Teoretycznie tak, ale wyczyn-, ja wyczynowym sportowcem nie jestem od trzech lat, więc na chwilę obecną nie ma takiej możliwości.
Ja pamiętam te twoje walki jeszcze na Gwardii, bo ja z Wrocławia jestem, z Gwardii Wrocław. I tak powiedz mi, czy nie zabrakło ci jeszcze trochę psychiki, bo pamiętam te twoje walki z Michałem Kwietniewskim, dobrze Kwietniewski mówię? On pierdyknięcie miał, bo pamiętam, że on kilka osób naprawdę ciężko nokautował. Ale pamiętam, że no, no byłeś od niego pięć razy szybszy, dziesięć razy lepszy technicznie, a czasem gdzieś tam trafił i tak nagle Grzegorz Kiełsa stawał, tak jakby tracił, znaczy nie tracił pomysł, tylko tak wiesz, coś tam robił, już, już nie był ten sam Grzegorz Kiełsa, czy, czy ten Kwietniewski tak mocno bił?
Wydaje mi się, że to, to jest racja. Jednak ja nie, nie byłem zwierzakiem, jak to mówią w, w, w języku pięściarskim. No, brakowało zwierza i tyle, no.
A ta rywalizacja z Mariuszem Wachem, bo wydawało się, że jesteś pewniakiem w tej reprezentacji i nagle pojawił się człowiek znikąd, Mariusz Wach. Potem też chodziły legendy, że, że o tym jakimś sparingu, tak, w Sytniewie, jakiś tam knockout, chociaż to nigdy nikt nie zweryfikował.
Nokautu żadnego nie było, ale to wydaje mi się, że trzeba było pytać e, trenera kadry ówczesnego, Ludwika Buczyńskiego, dlaczego nie, rywalizacja nie była, nie była zdrowa. No.
Po tej swojej sławnej walce, kiedy byłeś naprawdę młodym chłopakiem z Powietkinem, no wszyscy liczyli, że jesteś tym następcą Andrzeja Gołoty. Czujesz się bokserem niespełnionym?
Ja czuję się bokserem oszukanym raczej. Ja myślałem, że jednak Andrzej Gołota to był, to był mój idol. Ja byłem fanem Andrzeja Gołoty. Wszystkie, całą karierę rozpocząłem tylko dlatego, bo Andrzej Gołota.
Mhm. No ale ja pamiętam te twoje walki, chodziłeś na nogach tak, jakbyś był facetem z wagi lekkiej, więc e, no, ludzie myśleli, że osiągniesz więcej.
Ja też tak myślałem, ale jednak życie zweryfikowało. Ogólnie ludzie boksu mnie, mnie przekonali do tego, żebym pięściarstwa więcej nie uprawiał.
I nikt ci nie przekona nawet za duże pieniądze.
O, za pieniądze tak.
No ale no słuchaj, no bo teraz no jest taki boom trochę na boksu u nas w Polsce.
Jestem biznesmenem. Ja, no to mogę, mogę robić boks, nie ma sprawy, tylko za duże pieniądze.
Ale nie wierzę, że nikt się do Grzegorza Kiełsy nie odezwał.
Tak, odezwał się, tylko że no, nie ma, nie ma, nie ma o czym rozmawiać. No, ja nie będę walczył za kilka tysięcy.
Ale zdajesz sobie sprawę, że może dostać taką walkę, ale musiałbyś tą jedną słabszą jakąś stoczyć, prawda?
Bo ludzie zapomnieli o tobie. Powiem ci szczerze, tak nawet patrzę na ciebie, a ja słyszałem, że ty przytyłeś, tego, że mnie chyba wkręcali. Mówili, że jesteś teraz mega gruby, wiesz? A to mnie wkręcali, bo to Krzysiu Zimnoch się pewnie ze mnie śmiał, nie? E, I, i tak mówię, no kurde, no, no do Kiełsa stoi przecież.
No tak, ale Krzysiek Zimnoch to specjalnie to robił, żeby mnie wyzwać prawdopodobnie do pojedynku, no ale ja się z nim bić nie będę.
Ale nie, to tak, tak prywatnie ze mnie tak chyba żartował sobie, wiesz?
Nie, ja też żartuję. <laughs>
A gdybyś, gdybyś, no dali ci te pieniądze, to kto to by był?
O, obojętne.
No to kurczę, no to ja tutaj chyba oficjalnie to namawiam wszystkich. Skoro Binkowski jest od, od, wiesz, od, odświeżony, nic oczywiście Arturowi nie zabieram, bo to też ćwierćfinalista olimpijski, tak? Bo wyście byli na tych samych igrzyskach, dobrze pamiętam?
Tak, spotkaliśmy i poznaliśmy się w Sydney w Australii. Ale Artur trochę inną taktykę przyjął do walki. On zamiast przygotowywać się do walki, do walki bokserskiej, to on przygotował sobie pole do walki na słowa. I...
Ale wiesz, że niestety takie czasy przyszły, że e, ja już nie chcę się tutaj na temat Marcina Najmana wypowiadać, ale tacy ludzie są znani, a, a taki Grzegorz Kiełsa, to niektórzy nasi czytelnicy mogą nawet nie wiedzieć, kto to jest Grzegorz Kiełsa, o zgrozo.
Ale wiesz, no myślę, że to nie jest problem. Ja nie muszę się nikomu przedstawiać. W boksie ja zrobiłem swoje, skończyłem robić swoje, a co będzie dalej, życie pokaże. Pomyślimy.
To ja ci powiem tak, no ja bardzo czekam, że, że i mam nadzieję, że cię jeszcze kiedyś zobaczę w ringu.
Może tak się stać.
Dzięki wielkie.
Wszystkiego dobrego.